Uprzejmie proszę o zabranie głosu prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej, pana Andrzeja Dudę.
Ekscelencjo, wielce szanowny panie prezydencie, szanowne panie i panowie ministrowie, szanowni państwo ambasadorowie, wszyscy dostojni przybyli goście. Przede wszystkim z wielką radością chcę powitać pana prezydenta Węgier, Tamása Sulyoka w Polsce. Bardzo dziękuję, panie prezydencie, że zgodził się pan przyjąć to zaproszenie. Ze wzruszeniem pana przyjmujemy, bo to jest pana pierwsza wizyta zagraniczna po objęciu urzędu prezydenta Węgier i ona się odbywa właśnie u nas tutaj w Polsce, w miejscu bardzo szczególnym, w Starym Sączu, w mieście w Małopolsce, w którym te więzi historyczne polsko-węgierskie są tak bardzo silne, że śmiało można mówić, że są praktycznie na każdym kroku widoczne i w architekturze, i w historii miasta, które, jak często mówią, jest miastem świętej Kingi, czyli księżniczki węgierskiej, która kiedyś w trzynastym wieku przybyła do Polski i z Polską związała swoje życie, wychodząc za mąż za polskiego księcia. Tutaj założyła klasztor Klarysek. W tym klasztorze po śmierci męża postanowiła osiąść i całą swoją, całą swoją resztę życia spędziła już tutaj, w tym, w tym niewielkim mieście na południu Polski. Cieszymy się ogromnie, że możemy Pana tu dzisiaj gościć razem z małżonką, właśnie dla podkreślenia przyjaźni polsko-węgierskiej, dla podkreślenia więzów łączących nasze narody w przededniu Dnia Przyjaźni Polsko-Węgierskiej. I jest to oczywiście jak zawsze także sposobność do omówienia tych najważniejszych tematów politycznych, które czekają nas w przyszłości. To właśnie dzisiaj przed momentem robiliśmy z panem prezydentem, tutaj z państwem ministrami, ambasadorami z z, na, i w formie spotkania bilateralnego, dwustronnego w cztery oczy, i w formie spotkania delegacji polskiej i węgierskiej pod naszym przewodnictwem. Oczywiście mówiliśmy o zbliżającym się przewodnictwie prezydencji w Radzie Unii Europejskiej, którą wkrótce, które wkrótce to, to, tą, tą prezydencję obejmą Węgry i w drugiej połowie dwa tysiące dwudziestego czwartego roku i zaraz po Węgrach na początku dwa tysiące dwudziestego piątego roku my, Polska, czyli pierwsza połowa dwa tysiące dwudziestego piątego roku to jest nasza prezydencja, więc będziemy przejmowali niejako pałeczkę prezydencji w Unii Europejskiej od Węgier. O tym dzisiaj mówiliśmy z panem prezydentem, o rozszerzeniu Unii Europejskiej, o przyjęciu do Unii Europejskiej nowych państw. Jak Państwo też wiecie, ja jestem tuż po wizycie w Słowenii, gdzie mówiliśmy o państwach Bałkanów Zachodnich, ale także i niezwykle istotna jest przyszła akcesja Ukrainy, Mołdawii. To są te, to są te najważniejsze tematy. Mamy nadzieję, że wkrótce też wśród państw Bałkanów Zachodnich Bośnia i Hercegowina będzie do, będzie do, do Unii Europejskiej przyjmowana, a później dalsze państwa. My kiedyś, te dwadzieścia lat temu, byliśmy przyjęci do Unii Europejskiej. Wiemy, co to znaczy dla państw, dla, dla narodów stać się częścią tej wielkiej europejskiej wspólnoty politycznej i w związku z czym jesteśmy zwolennikami polityki otwartych drzwi w Polsce. Byliśmy cały czas i tutaj nasza polityka jest absolutnie stabilna, nasze stanowisko jednoznaczne. Polityka otwartych drzwi tak, zarówno do Unii Europejskiej, jak również polityka otwartych drzwi do NATO. A propos NATO też mówiliśmy z panem prezydentem właśnie o kwestiach związanych z wydatkami na obronność. Tutaj Polska i Węgry akurat śmiało można powiedzieć stoją w jednej linii. Węgry od, od, od dawna już wydają ponad dwa procent swojego P K B na obronność. W tej chwili to jest prawie trzy procent. Polska wydaje ponad cztery procent swojego P K B na obronność. Można więc powiedzieć, że pod tym względem jesteśmy w awangardzie spełnienia wymogów NATO. Ale mówiłem panu prezydentowi, że moją propozycją dla NATO na, na, na najbliższy czas w związku ze zmieniającą się sytuacją bezpieczeństwa w Europie i na świecie jest podniesienie wydatków na obronność w całym NATO do poziomu co najmniej trzech procent. To jest moja propozycja, którą ja zgłosiłem nie tak dawno przed wizytą w Waszyngtonie. Rozmawiałem o niej już w Waszyngtonie z prezydentem Joe Bidenem, z przedstawicielami Kongresu. Przedwczoraj z panią prezydent Słowenii Nataszą Pirc-Musar. Dzisiaj właśnie rozmawiam też z, z panem prezydentem, też o tym mówiłem. Na marginesie tylko powiem, że dziękuję i cieszę się z satysfakcją wielką przyjąłem podjętą przez Sejmas litewski decyzję o tym, że poziom wydatków Litwy na obronność będzie podniesiony do, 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 do trzech procent P K B w ramach planu modernizacji i, i budowy litewskiej armii i, i, i wzmacnianiu litewskiej obronności. Uważam, że wszystkie kraje NATO powinny w tym kierunku podążać. Kiedy w dwa tysiące czternastym roku NATO jako wspólnota podejmowało decyzję o dwóch procent, Po, po, rosyjski, po rozpoczęciu rosyjskiej okupacji Krymu, po, po, po rosyjskim tak naprawdę ataku na, na okręg doniecki, ługański, ale pod pozorem wówczas separatystów, przecież to oficjalnie Rosja się odżegnywała od tego ataku, wtedy podjęto decyzję o dwóch procentach, ale dzisiaj sytuacja jest zupełnie inna, zupełnie inna. Dzisiaj mamy sytuację pełnoskalowej inwazji rosyjskiej na Ukrainę. W związku z powyższym uważam, że uzasadnione jest, aby kraje NATO zaczęły ponosić takie wydatki na obronność, jakie były w czasach, no niestety, zimnej wojny, kiedy Rosja groziła Europie i światu agresją. Dzisiaj też grozi. I wtedy było to trzy procent, dzisiaj też to powinno być trzy procent, więc dalej zapewniam, że będę z tym postulatem szedł i o tym też dzisiaj mówiłem panu prezydentowi. Szanowni Państwo, rozmawialiśmy oczywiście z panem prezydentem też o najważniejszych problemach, o problemach rolnictwa w aspekcie decyzji podejmowanych w Unii Europejskiej. O, o, rozmawialiśmy też, proszę Państwa, o naszej współpracy w ramach Organizacji Narodów Zjednoczonych. Tutaj też mówiliśmy o, o wojnie, która toczy się dzisiaj w strefie Gazy i, i o tym, w jaki sposób, w jaki sposób także ten konflikt daleki, ale jednak bardzo mocno wpływający też na naszą sytuację w Europie i, i ogromnie zagrażający wielkim kryzysem migracyjnym, który potencjalnie jest niebezpieczny dla Europy. Mówiliśmy także o tym, ja zapewniłem też pana prezydenta, że gdyby była potrzebna pomoc w strzeżeniu granicy, to Polska ma bardzo wysoko wykwalifikowanych specjalistów, polskich strażników granicznych, w razie czego będziemy się starali służyć naszą pomocą, jeżeli taka solidarna potrzeba będzie ze strony węgierskiej, gdyby ta granica węgierska, będąca zarazem granicą Unii Europejskiej, w wielu miejscach była, była zagrożona. Szanowni Państwo, to są te, poza samymi kwestiami naszej przyjaźni polsko-węgierskiej, najważniejsze tematy międzynarodowe, o których rozmawialiśmy z panem prezydentem. Ach, ja jeszcze poruszyłem kwestię współpracy w ramach Trójmorza, dla mnie bardzo ważną, czyli rozwoju infrastrukturalnego tutaj naszego i naszej części Europy. Mówiłem panu prezydentowi, że bardzo mi zależy na, na rozwijaniu tej współpracy i, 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 i też dziękuję bardzo panu prezydentowi, że, że gotów jest w przyszłym roku przekazać mi prezydencję w ramach, w ramach Trójmorza. To będzie ostatni rok mojej tutaj służby dla Rzeczypospolitej na urzędzie prezydenta Rzeczypospolitej.
Przypomnę Państwu, że w dwa tysiące piętnastym roku wspólnie z panią prezydent Chorwacji ja zapoczątkowałem współpracę Trójmorza. Będzie dla mnie niezwykle zaszczytne i, i, i niezwykle miłe również to, żebym na koniec swojej prezydentury mógł się pożegnać jako gospodarz szczytu Trójmorza z, z państwem prezydentami, z, z koleżankami i kolegami prezydentami, którzy uczestniczą tutaj w naszej wspólnocie trójmorskiej. Także bardzo panu prezydentowi dziękuję za, za zrozumienie w tym zakresie i za życzliwość wielką, jaką, jaką tutaj okazał. Była, była wcześniej deklaracja węgierska o gotowości do, do tej prezydencji przyszłorocznej, ale, ale pan prezydent ten gest przyjaźni wobec mnie wykazał, za co bardzo dziękuję. Szanowni Państwo, jeszcze raz z wielką radością witam pana prezydenta razem z małżonką w Polsce, w Starym Sączu. Jeszcze raz chcę podkreślić, to pierwsza wizyta zagraniczna pana prezydenta właśnie do nas na Dzień Przyjaźni Polsko-Węgierskiej. Trochę polityczna, ale też przede wszystkim przyjacielska, za co ogromnie dziękujemy. Jeszcze raz gratuluję panu prezydentowi wyboru na urząd prezydenta Węgier i, i, i przyjęcia tego urzędu i wstąpienia na urząd prezydenta Węgier w, dosłownie w ostatnich dniach. Dziękuję bardzo serdecznie.
Dziękuję, panie prezydencie.